A poza tym jest już za 10 11, ja kończę dyżur.
No ja już 10 minut czekam, a pani tu była w biurze tamtym. Bo chciałem się dowiedzieć, jak to pani... Pani była nauczycielką od języka polskiego? Tak, z tego, co się zrozumie.
Tak.
No, bo jest na tych Urząd Miejski takie daje te pisma w sprawie podatku i jak powinno być napisane, za rok czy na rok się płaci podatek? Według pani jak?
No, ale
Dostała pani takie, czy pani nie jest pani takiej zorientowana?
nie, bo to jest podatek za rok 2018, czyli wiem.
No za każdy rok jest jakieś ten, takie, czy pani nie ma pani takiego,
Nie na, ja no nie mam przed oczami.
ale dostaje pani takie pisma, czy nie? Jak podatek pani płaci od swojej nieruchomości, czy pani nie?
No to dostaję, ale muszę zwrócić uwagę, jak jest napisane.
Czy pani nie ma nieruchomości? No to niech pani zwróci uwagę, tu akurat szedł właśnie ten pan od podatków, mówiłem z nim i on mówi, taka jest ustawa i tak ma być napisane. A jak pani według pani języka polskiego, jak się płaci za rok czy na rok?
Ale proszę pana, jeżeli...
No pani tutaj zaraz pójdzie pani do sąsiedniego biura i tam pani się dowie.
Ja wiem, ale uważam, że, bo tu się płaci za rok 2019.
No. No ja też tak panu mówiłem, panu temu naczelnikowi.
A pisze tam jak?
To ja pani nie będę zdradzał. Jest, według mnie jest źle napisane, ale pan magister jest naczelnik panu działu finansowego czy podatkowego.
Ale nie wiem, jak pisze w ustawie.
Mówi, że tak ustawa, no ustawa, a to ale język polski jak mówi, że się za coś się płaci czy na coś się płaci?
No ale on nie będzie zmieniał ustawy, jeżeli taka przyszła odgórnie.
No ja nie wiem.
No, to nie będzie, nie wolno zmienić żadnego słowa z ustawy, która jest napisana.
No ale po polsku jak się... Aha. No czyli jest nie po polsku napisane. Jak się płaci za coś czy na coś? Co to znaczy? Jaka jest różnica po polsku? Na czy za? Jak pani coś kupuje, to płaci za coś, a nie na coś.
Za coś, tak. Czyli z tego wniosek, że pisze na.
No tak.
No to zobaczymy, bo ja nie widzę tego, to nie będę się chował.
No mieszka pani w takim miejscu, gdzie pani ma podatki, czy nie? Czy pani nie ma nieruchomości?
No płacę, bo przecież...
To pani prywatna sprawa, bo nie mogę się pytać.
No nie, ale mieszkam w bloku i jest teren, na którym stoi blok, jest...
Nie mogę. Tak. No ktoś jest właścicielem, no.
No właśnie.
No ale...
To na 99 lat, nie? To
No, kto tam tyle doczeka? Jeden na milion, parę milionów.
<laughs> mogą doczekać dzieci, nie?
No, no, no właśnie.
Wnuki. Taka prawda.
No bo jeszcze drugie takie jest, jak flaga polska ma wyglądać? Jest biało-czerwona i jeszcze inne elementy są na fladze biało-czerwone, jak mówi konstytucja.
O, to już pan na ten temat pisał.
No i nie powiedziała mi pani, czy to jest, jak Urząd Miejski może takie flagi tutaj udostępniać na swoim terenie. Wchodzi się do Urzędu Miejskiego, wisi flaga biało-czerwona z napisem Polska i orzeł na biało-czerwonym tle. Tak wygląda flaga polska i Urząd Miejski pod swoim dachem takie coś promuje.
Też nie zwróciłam uwagi, jak...
No to widzi pani, no to kto ma pani zwrócić uwagę na to? Polacy, czy Polaków to nie obchodzi, jaka flaga jest, aby była czy czerwona, czy jako, aby biała, aby jakieś tam.
Wiem, że wisi... Nie no, powinna być biało-czerwona i nie powinna mieć żadnych innych...
No. No to żeby pani, to pani zgłasza, niech pani to zainterweniuje w tej sprawie.
I jak powinna być flaga, żeby... Ja tu pytałem jednego radnego, mówi się, zorientuję się z panem radcą prawnym, no i jeszcze mi nie odpowiedział w tym kierunku, w tej sprawie.
No to musi pan...
No ale może pani ma lepsze parcie na szkło i będzie pani wiedzieć coś na ten temat.
Proszę pana, jeżeli ten radny obiecał panu, że porozmawia z radcą prawnym, no to...
No ale może pani... No ale nie odpowiedział mi, nie wiem, czy się nie może znaleźć.
Ale to nawet komisja, jest taka komisja heroldyczna, to chodzi odnośnie herbu, bo u nas tutaj była ta sprawa, już jak ja zostałam radną, to wyszła sprawa herbu naszego miasta.
No. No.
I wtedy tutaj pan z tej komisji heraldycznej był. Ale wiem, że ja tak uważam, że na fladze polskiej to tylko biało-czerwona i nic, żadnych innych elementów, ale no takie są.
I żaden... To jest, nie, jest tam podane, że jeszcze jak jest na białym tle jest orzeł, to jest stosowana przez placówki dyplomatyczne i przez statki morskie. Jako bandera.
A no tak. Mhm.
A nikt inny, a resztę może ma być biało-czerwone, tylko inni użytkownicy flagi mogą stosować.
No to nawet chyba pan tak napisał.
No tak jest napisane w tym, no ale dlaczego Urząd Miejski tak stosuje takie coś? I czy pani może to zainterweniować u kogoś, żeby to wyjaśnił, czy to jest poprawnie, czy nie?
Sprawdzę, jak będę wychodzić, jak ta flaga wygląda i po prostu zainteresuję się.
Dobrze. No to zaraz, dobrze. No i tam to też pani do Urzędu Skarbowego Podatkowego się spyta, jak po polsku jest?
No.
Na się płaci czy za? Jak pani coś kupuje, to płaci na, a nie za, czy jak? Czemu tak urząd Pani mówi, no i tak mówi, że ustawa taka jest, taka idzie.
Nie, jak kupuję coś, to kupuję, to płacę za dany towar.
No. A tu się płaci za to, że się użytkuje.
Sprawdzę, jak mam u siebie napisane.
Ale to pani nie musi daleko iść, bo to w sąsiednim pokoju.
A ja mam pismo u siebie.
No wiem, no ale teraz pani może od razu za minutę być tam w biurze.
Nie, bo mam inne sprawy do załatwienia
No wiem, że inne sprawy, no. No ale dyżur jest dla mieszkańców, czy pani do biura pani tam przyszła dyżurować?
a poza tym,
No bo pani tutaj często pani ma napisane, że pani w biurze dyżuruje zamiast.
no bo co będę tutaj sama siedzieć, ale przyszedł pan,
No i muszę czekać te 10 minut. No wiem, że przychodzi pan taki, nie można mówić jak, bo on prywatnie przychodzi.
no, nie, przychodzi w sprawie szkoły, więc sobie prywatnie,
No wiem, a nie, powiedział, że nie wolno nic mówić, bo on jest prywatnie, bo już się z nim widziałem, powiedział, że nie wolno nic mówić, co on tutaj robi, bo on jest prywatną osobą. <laughs> Tak mi stwierdził.
no, ale
I nie wolno, to co on mówi, to jest, zamyka się za drzwiami, nie pani nie przy otwartych drzwiach <laughs> siedzi.
w każdym razie, a jeżeli mam tutaj siedzieć sama, no to wolę tam być, prawda?
No wiem, no tak, no, ale... No nie, no dobrze, no ale no to ja czekam, no zawsze tam.
Ile pan poczeka?
No już, no zawsze czekam.
No.
No to dobrze, no.
Niech pan nie narzeka.
No nie narzekam, tylko tak mówię, że Tak jest.
I ile razy pan przyszedł na dyżur, poświęciłam panu dużo czasu i na różne tematy rozmawialiśmy związane z naszym miastem.
No to dobrze, no to już. No dobrze, no. Różne tematy. Aż przekroczyliśmy czas.
Aż przekroczyliśmy właśnie.
Nie wiedząc, która godzina. Tak się dobrze rozmawiało.
Ostatnio pół godziny dłużej było. No.
No.
A pan mi dzisiaj wytyka, że 10 minut.
No nie, no tak, bo tak czasami jest, no bo inni radni też mają, spóźnią się na dyżur, a potem kończą punktualnie radę.
A ja się nigdy nie spóźniam.
No możliwe, ja nie przychodziłem akurat zawczas.
Ja jestem bardzo... Jak nie przyjdę wcześniej, to nigdy nie przyjdę później.
No to dobrze.
Bo dzisiaj też byłam chyba za 15 dziesiąta.
No dobrze.
Już.
No bo kiedyś to w tam poprzednich kadencjach to by pani przyszła i mówiła, że później, bo pani na mieście już kogoś spotkała i już sprawę załatwiała pani też.
A może tak było. Albo mogłam tutaj być gdzieś, bo w biurze to też.
Tak. Zawsze, no, zawsze coś tam gdzieś panią zatrzymało.
No też może tak być. No przecież, no.
No to dobrze. No również.